Hejka, cześć i czołem, z tej strony Kairi i jak na pewno zauważyliście, ten kanał troszeczkę umarł śmiercią naturalną, ale spróbujemy go przywrócić do życia razem z konwentami, które właśnie też do nas wracają po wielu, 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 wielu miesiącach przerwy. No i w związku z tym postanowiłam, że może powinniśmy sobie wspólnie przypomnieć, jak się przygotować na taki konwent, na taki wyjazd i co ze sobą zabrać przede wszystkim. Także poprosiłam Doriana, pozdrawiam Doriana, którego tu nie ma, ale na pewno teraz to ogląda, żeby mnie zapakował na konwent. No i zobaczymy, jak on sobie z tym poradził. A ja wykorzystam ten fakt, żeby Wam trochę poopowiadać o tym, co powinno się wziąć ze sobą na konwent, na co zwrócić uwagę, no i jak się przygotować do wyjazdu. W ogóle jeszcze tutaj napomknę, że od tego momentu bardzo się będę starała, żeby te filmy były w miarę naturalne i żebym nie siedziała 20 lat i nagrywała po raz dziesiąty konkretnej sceny, konkretnej wypowiedzi, ponieważ w innym wypadku w ogóle nie będziecie widzieli żadnych filmów ode mnie. Także zobaczymy, jak ten format się przyjmie. Dobrze, niedobrze? Dajcie znać w komentarzu. Dobra, to zanim rozpakujemy plecak, myślę, że warto powiedzieć o kilku ważnych rzeczach. Przede wszystkim, żeby pojechać na konwent, musicie mieć na niego bilet. Więc zorientujcie się zawczasu, czy można bilet kupić na miejscu, czy trzeba go zarezerwować online, żebyście nie obudzili się później z ręką w nocniku i nie będziecie po prostu mogli wejść na teren konwentu w trakcie, kiedy wasi przyjaciele już dawno będą się bawić na jakichś fajnych panelach. Oprócz sprawy z biletami, na pewno osoby niepełnoletnie będą się musiały zainteresować, czy na pewno będą mogły pojechać same na taki event. Tutaj warto po prostu przegadać sprawę z rodzicami, a jeszcze bardziej warto mimo wszystko zabrać ze sobą kogoś znajomego. I to nawet nie tyczy się tylko osób niepełnoletnich, ale właściwie każdego. Zawsze jest bezpieczniej, kiedy jest z nami ktoś, kogo znamy, do kogo się możemy zwrócić o pomoc, z kim się możemy skontaktować w razie jakiegoś wypadku bądź sytuacji kryzysowej, które mimo wszystko niestety się potrafią zdarzyć i to, uwierzcie mi, w najczarniejszych snach mi się nie śniło, że nie wiem, na przykład ktoś mnie stratuje na konwencie, co się niestety wydarzyło. I naprawdę warto jest, żebyście mieli jakiegoś przyjaciela, przyjaciółkę, brata, siostrę, nawet rodzica, jeżeli chcecie, ze sobą blisko, żeby można było zareagować odpowiednio szybko i sprawnie. Każda osoba, pełnoletnia i niepełnoletnia, niech sobie weźmie towarzysza. Oprócz tego, że będzie bezpieczniej, to na pewno będzie też sympatyczniej.
No i dobra, skoro mamy już bilet, mamy już osobę towarzyszącą, no to co? Trzeba teraz zaplanować podróż, a to wcale takie proste nie jest. Dużo łatwiej jest, kiedy, nie wiem, konwent odbywa się w Waszym mieście, ale jeżeli musicie podróżować, no to trzeba przemyśleć przede wszystkim wygodę dojazdu, oczywiście cenę, no i jak to wszystko zaplanować, tak? Ponieważ są pociągi, które przyjeżdżają bardzo późno wieczorem, więc ten transport też trzeba będzie sobie zaplanować, powiedzmy jakieś nocne autobusy, tramwaje i tak dalej, i tak dalej. Także pomyślcie o tym zawczasu, żeby nie było tak, że nie wiem, nadchodzi sobota konwentowa, a Wy jedziecie na dworzec i kompletnie nie wiecie, jakim pociągiem jedziecie, w którą stronę, na jakiej stacji wylądujecie. Przygotujcie sobie to wszystko i też najlepiej kupcie wcześniej bilety, czy to na pociąg, autobus i nie wiem, jeżeli jedziecie samochodem, jest zdecydowanie prościej, ale też warto sobie sprawdzić chociażby nawet, którą autostradą będziecie jechać, tak? Więc spróbujcie się bardzo dobrze przygotować do tej podróży. Jak właściwie do każdej innej. <laughs> Nocleg. I ja wiem, różnie bywało z tymi noclegami. Wcześniej mogliśmy spać na konwencie, w sleep roomach, co moim skromnym zdaniem było bardzo obrzydliwe. Tak, słuchajcie, czy ja spałam w sleep roomach? Tak. Czy uwielbiałam to, jak byłam młoda? Tak. Czy wróciłabym do tego? Nigdy. Słuchajcie, uważam, że bardzo dobrze się stało, że te dwa ostatnie lata zabiły sleep roomy. Mam nadzieję, że one już nigdy nie wrócą, ponieważ jest to trochę dramat i higieniczny, i w kwestiach bezpieczeństwa. Często się zdarzało w moim przypadku, że gdzieś tam w moim sleep roomie ktoś coś komuś ukradł. Mega dyskomfort, jeżeli chodzi o spanie. Ja wiem, jak jesteście młodzi, to Wam mniej rzecz przeszkadza, ale myślę, że moglibyśmy już zacząć powoli dbać o siebie i szanować swój sen, zwłaszcza po tak intensywnych przeżyciach jak dzień na konwencie. Więc mimo wszystko jednak będę Was zachęcała, żebyście albo znaleźli sobie nocleg u znajomych, u rodziny jakiejś może w mieście, którą macie, albo po prostu wynajmijcie mieszkanko, Airbnb, hotel, hostel. To naprawdę zrobi gigantyczną różnicę i naprawdę miejsce, gdzie możecie się rozłożyć ze swoimi rzeczami, między innymi z cosplayem. Podróżowanie z cosplayem do sleep roomów to zawsze była katorga dla mnie, a teraz jak już na przykład sobie wynajmuję gdzieś tam jakiś hotelik, to zawsze sobie mogę to rozwiesić, uprasować, wszystko przygotować, więc to jest zdecydowanie inny komfort życia. I naprawdę zachęcam Was do tego, zapomnijmy już o tych sleep roomach, niech to będzie już po prostu gdzieś w naszej przeszłości zamierzchłej i już nie wracajmy do tego i po prostu walczmy o to, żeby dbać o swój dobry sen. No dobra, to skoro już mamy ten basics of basics za nami, to spróbujmy sobie otworzyć nasz plecak mocy. Bo słuchajcie, no taka wyprawa, no zwłaszcza jeżeli jesteście cosplayerami, a pewnie niektórzy z Was są, jest troszeczkę jak taka wyprawa, nie wiem, na podróż za 7 gór i 7 mórz, bo jadąc na 3 dni konwentu, to czasami ja mam więcej bagażu niż jak jadę na 2 tygodnie wakacji za granicę. Co ja sobie robię ze swoim życiem? Nie wiem. Okej. Otwieramy i zobaczmy, co my tam mamy. Co my ze sobą zabieramy na konwent? Co ze sobą zabieramy na... Dobra, słuchajcie, kochani, tu są bardzo ważne rzeczy. Zawsze, zawsze to się wydarza, zawsze. Dowód tożsamości w tym przypadku jest to paszport. Oczywiście to może być też dowód osobisty, prawo jazdy czy legitymacja szkolna, w zależności od tego po prostu, czym Wy się legitymujecie, ale pamiętajcie, żeby zawsze, zawsze mieć przy sobie dokument, dzięki któremu będziecie się mogli wylegitymować. Trzeba mieć ze sobą pieniążki, a pieniążki nam posłużą do różnego rodzaju oczywiście zakupów. No i przede wszystkim chodzi o jedzenie na konwencie, bo rozumiem, że nocleg już mamy ograny, dojazd już mamy ograny, a na samym konwencie no to tak, jedzonko. A druga sprawa, mangusie i różne artbuczusie i figureczki i ogólnie rzecz biorąc rozrywka konwentowa, gadżety, które <laughs> będziecie sobie kupowali na konwencie, bo nie oszukujmy się, każdy, kto jedzie na konwent, to chce przywieźć sobie jakiś haul. No i bardzo dobrze, po to są konwenty. Przywozimy pamiątki, gadżety, mangi, książki, plakaty i inny szajs, który później rzucicie w kąt i o nim zapomniecie. Oczywiście żartuję. Okej, dobra. To są takie podstawy podstaw, czyli bierzemy telefon, żeby móc się komunikować albo z rodzicami, albo nie wiem, z mężem, żoną, z kimkolwiek, z kim musicie mieć kontakt stały, ze światem na przykład, <laughs> nie wiem. Ładowarka. Jeżeli zapomnimy ładowarki, to będzie nas to strasznie stresowało, będziemy się pewnie musieli prosić innych ludzi, żeby nam podładowali telefon, więc absolutnie Musicie to sobie zapisać już teraz zaraz, żeby zawsze mieć tą ładowarkę ze sobą i warto mieć też powerbank w momencie, kiedy nie będziecie mogli na przykład gdzieś podłączyć swojego urządzenia, to jest taki gadżet, który jest już dosyć, myślę, łatwo dostępny dla każdego chętnego i naprawdę warto się zaopatrzyć i w plecaczku mieć chociaż taki mniejszy. Ten to akurat jest dosyć duży, ale na takie jedno ładowanie to myślę, że taki mniejszy spokojnie starczy. Co dalej? Okej. Słuchajcie, tutaj mamy... Dorian mi zapakował rzecz, perukę, o, bo widocznie chce, żebym się przebrała. Więc tak, no jeżeli jesteście cosplayerami, no to oczywistą sprawą jest, że trzeba swój cosplay zapakować, czyli peruka, wszystkie elementy stroju, pamiętajcie o butach, bo czasem się o tym zapomina. I później mamy sobie jakąś tam śliczną panienkę w adidaskach popylającą po konwencie, a buty mimo wszystko są bardzo fajnym dodatkiem do cosplayu i warto o nich <laughs> pamiętać. Więc tak, zróbcie sobie listę elementów, które musicie zabrać do swojego cosplayu, no i spakujcie do swojej walizeczki, czy też plecaka bojowego, tak jak w moim przypadku. Dobrze, co my tu mamy dalej? Szczotka do włosów. Szczotka do włosów, kosmetyczka, czyli tak, wszelkie rzeczy, które Wam pomogą zachować tak zwaną higienę osobistą na konwencie. Ja wiem, moi drodzy, różnie bywa z tą higieną, rozumiem, jest zabawa, jest fajnie, nawet zdarza się, że nie śpimy na konwentach, tylko harcujemy do białego rana. Często cosplayerzy, nie cosplayerzy, konwentowicze, nie konwentowicze zapominają o higienie swojej, a to jest bardzo istotne, więc naprawdę takie chociaż niezbędne minimum, tak? Jakieś malutkie szampony, szczotka do włosów, szczoteczka do zębów, pasta do zębów. Serio zadbajcie o takie minimum przynajmniej konwentowe, żeby zawsze móc się czuć świeżo i czysto. Tutaj jest też taki fajny tip, jeżeli chodzi o makijaż i o usuwanie tego makijażu wieczorem po konwencie na przykład. Jeżeli nie będziecie mieli dostępu z jakiegoś powodu do umywalki, to tutaj są bardzo takie fajne, bardzo fajne chusteczki nawilżane, które pomogą Wam po prostu zmyć z siebie makijaż w razie potrzeby. Oczywiście można je kupić w takim pudełeczku, można je kupić też po prostu w opakowaniu foliowym. Tu jeszcze dalej wracamy do higieny. Moi drodzy, jest to ręcznik. Ręczniczek zawsze się przydaje. Cześć Szoto, co tam u Ciebie?
No i ręczniczek zawsze się przydaje. Akurat ten jest bardzo fajny, bo ma taki nie za duży rozmiar. W zależności od tego, gdzie będziecie sobie spać, bo noclegi to mogą być tam różne, tak? Śpicie u znajomych, to pewnie macie jakiś ręcznik od nich. Śpicie w hotelu, to również powinni Wam zapewnić ręczniki, ale taki, powiedzmy, emergency ręczniczek zawsze się przyda, bo naprawdę na konwencie nie wiadomo, co się wydarzy, zwłaszcza jeżeli jesteście cosplayerami, to podkreślam po raz kolejny. Chusteczki higieniczne, może nie aż w takim dużym pudełku, no nie wiem, Dorian to chyba by się chciał wyprowadzić po prostu z tego domu i wziął wszystko w rozmiarze XXL. Okej, ubranie. Ubranie jest super ważne, tak? To jest ten moment, to jest ten czas, w którym wszystkie geekowe koszulki, które kupowaliście przez 2 lata nie wychodzenia z domu, możecie założyć, tak? Więc po prostu bierzcie wszystko to, między innymi, o proszę bardzo, nie wiem, bardzo, bardzo ładna koszulka, bardzo ładny branding, I don't know, I don't know. It's really great. Więc wszystkie koszulki geekowskie, jakie macie, kocie uszka, <laughs> geekowskie skarpetki z All Mightem albo z Deku, o, tu jest Deku. Wszystko to zakładacie na siebie i idziecie na konwent, tak? Więc to jest ten czas, kiedy warto wziąć te ciuszki na zmianę. Tutaj o higienie już mówiłam, więc temat powraca. Ciuchy na zmianę i moi drodzy, ważna sprawa, kontrowersyjna może, ale bielizna. To, że macie dwie koszulki na zmianę, to nie znaczy, że nie macie wziąć większej ilości majtek, tak? Jedne majtki na cały wyjazd Wam nie wystarczą. To jest naprawdę bardzo taka podstawowa sprawa, jeżeli chodzi o higienę. Lustereczko, powiedz przecie, kto ma takie wory pod oczami? No właśnie. Lusterko, ważna sprawa, nie tylko dla cosplayera, dla każdej osoby, która jedzie na wyjazd, zawsze się przyda. Moi drodzy cosplayerzy, ile to razy wzięliście ze sobą perukę, wzięliście strój, buty, ale nie wzięliście tego. To jest siatka na głowę. Siatka na głowę, żeby schować włosy pod perukę i nie zapominajcie jej brać. One często są załączane do peruk, które kupujecie w sklepach, więc nie wyrzucajcie ich, tylko po prostu to jest wasz święty graal, wy to musicie zawsze mieć ze sobą. Nie wiem, czy w sumie określenie święty graal do tego pasuje. Jakie określenie mogłoby pasować do siatki na łeb? Must have! Dobra, nie będzie must have. Więc tego must have'a totalnie spakujcie, najlepiej od razu. Słuchajcie, zobaczcie, co ja zrobię. O, tutaj jest moja torebka z peruką. Pyk!
I cacy. Tutaj jeszcze wracając do cosplayu, to jest właśnie taki przykład, że w jedną torbę zmieścimy strój, a to jest by the way kostium, który będę nosić na Magnificonie. Ciekawe, czy poznajecie, co to za seria? Piszcie w komentarzach. Cosplayowy SOS Box, czyli na dobrą sprawę wszystkie rzeczy, które pomogą waszemu cosplayowi przetrwać <laughs> ciężkie chwile, ponieważ różnie to bywa, tak? Może się Wam coś popsuć w podróży, ktoś może Wam popsuć kostium, sami sobie możecie popsuć kostium i trzeba będzie po prostu się sposiłkować albo nitką i igłą, ponieważ samą nitką, no to musielibyście być pomysłowi, żeby coś zaradzić, jakimiś agrafkami, klejem, nożyczki, może nie aż takie duże, ale jakieś takie mniejsze nożyczki by się przydały. Więc sobie możecie zrobić właśnie taki podstawowy SOS box cosplayowy i to gwarantuję Wam, że się przyda, a jeżeli się nie przyda, to przynajmniej będziecie spokojniejsi, bo jak się coś wydarzy, to nie będziecie panikować i szukać w panice osoby, która by Wam mogła coś skleić, tylko sami będziecie to mogli zrobić. Moi drodzy, kosmetyczka. <laughs> Kosmetyczka waży drugie tyle, co sam kostium, który biorę ze sobą na konwent, ale warto, słuchajcie, warto pomyśleć o makijażu, warto pomyśleć o tym, jak wasz makijaż będzie wyglądał. Oczywiście nie musicie brać, nie wiem, całej waszej toaletki domowej, ale ja to przynajmniej robię tak, że myślę sobie, co będzie mi potrzebne, żeby uzyskać dany makijaż, tak, na daną postać i po prostu sobie pakuję w taką oddzielną moją kosmetyczkę specjalną na wyjazdy. I voilà, mamy tutaj wszystko, tak? Oczywiście nie będziemy się rozdrabniać, co tam jest, co powinno być w takiej kosmetyczce. Myślę, że sobie zrobimy oddzielny film na ten temat. O, proszę bardzo. Bardzo ważna sprawa, czyli zdrowie. Ja wiem, nie zawsze jest tak, że się skaleczycie, nie zawsze będzie tak, że będzie Was bolała głowa, albo będziecie potrzebowali Waszego inhalatora, którego używacie raz na ruski rok, ale zaufajcie mi, bardzo warto jest się ubezpieczyć w takie najpotrzebniejsze rzeczy, tak? Jeżeli wiemy, że często na przykład mamy odparzenia od butów na nogach, jakieś odciski i tak dalej, warto wziąć plasterki, które nam uśmierzą ten ból i nie będziemy musieli cierpieć przez cały dzień chodzenia po hali konwentowej. Warto jest wziąć sobie jakieś odkażające specyfiki na różnego rodzaju jakieś zadrapania, rany, czy po prostu wziąć leki przeciwbólowe, które Wam zazwyczaj pomagają, kiedy boli Was głowa, kiedy boli Was brzuch, żeby po prostu ten ból uśmierzyć i jakoś przetrwać. Wiem, naprawdę może się nie przydać, ale jednak lepiej ze sobą mieć.
Oprócz tego teraz całkiem na topie żel do rąk antybakteryjny. To w sumie już nawet przed pandemią było warto korzystać z niego, ale teraz tym bardziej jakby cały czas są zarażenia, cały czas dzieje się jak się dzieje, więc jednak warto mieć to na uwadze teraz i być ostrożnym, tak? Już może nie wspominam o maseczkach, bo wiemy już, że nie ma obowiązku ich noszenia, ale myślę, że żel jest takim bardzo fajnym sposobem, żeby jednak troszeczkę się uchronić przed różnego rodzaju bakteriami, wirusami i innymi obrzydlistwami. Axe bądź jakikolwiek inny dezodorant. Konwenty śmierdzą, a konwenty śmierdzą, bo ludzie na nich śmierdzą, więc nie bądźcie jak ludzie, którzy śmierdzą i weźcie sobie dezodorant. Bardzo ważna sprawa, mimo że jest to ostatnia rzecz, którą mam w moim plecaku tutaj naszykowaną, to jest bardzo ważne, słuchajcie, jedzenie. Oczywiście to może nie jest zbyt dobry przykład zdrowego jedzenia, ale weźcie sobie jakiś prowiant suchy, jakieś batoniki proteinowe, jakieś owsianki, żeby w razie czego sposiłkować się w trakcie podróży, albo po prostu jeżeli zabraknie Wam sił w trakcie dnia na konwencie, bo no, nie oszukujmy się, nie zawsze mamy dostęp do jakiegoś food trucka, czy nie wiem, kawiarenki konwentowej. Pamiętajcie, błagam, pamiętajcie, żeby się nawadniać, to jest super ważne, zwłaszcza teraz idzie lato, będziemy się pocić, będzie ta woda z nas uciekała, także uzupełniajcie braki, może nie tylko wodą, jakimś elektrolitem. W każdym razie super ważna sprawa, ważniejsza nawet chyba niż jedzenie. Co to? Co tu jest? Aha, świetnie. Ty też chcesz jechać ze mną na konwent? Niestety nie mogę cię zabrać. Nie zabierajcie zwierzaków na konwenty. Naprawdę, nie róbcie tego. A zdarzały się takie przypadki, że ludzie tak robili. No i co? Plecak pusty. Ja się już rozpakowałam. I zaraz się będę musiała spakować znowu. Świetnie. Więc to są, myślę, takie podstawowe rzeczy, które powinniście wziąć. Oczywiście dużo z tych rzeczy było cosplayowych, więc jeżeli nie jesteście cosplayerami, to oczywiście możecie skipnąć te rzeczy. I tak sobie myślę, że oprócz tego przygotowania, o którym wspominałam, tak, żeby sobie przygotować podróż i bilety i się zapakować, to jest jeszcze i inna ważna sprawa.
Sprawa Waszego bezpieczeństwa. I ona zawsze powinna być nadrzędna. Czyli jeżeli, to jest przykład, jedziecie na konwent i czujecie się źle, po prostu fizycznie, psychicznie, coś jest nie tak i czujecie, że nie chcecie już tam być, nie zmuszajcie się do tego, tak? Wróćcie do domu, odpocznijcie, powiedzcie waszemu, nie wiem, tam przyjacielowi, z którym jedziecie, co czujecie, że nie czujecie się komfortowo. Niezależnie od tego, jaka by to nie była sytuacja, pamiętajcie, że nie musicie tam być, możecie spokojnie wrócić do domu. Jeżeli ktoś będzie Was nagabywał, pamiętajcie, żeby mieć oczy dookoła głowy. Zresztą na moim kanale jest też film poświęcony temu tematowi, więc zachęcam, żebyście go sobie też obejrzeli przed wyjazdem, żeby po prostu mieć się na baczności, ponieważ mimo wszystko jest to bardzo duże skupisko ludzi, a ludzie są bardzo różni i różnie się zachowują, więc warto jest mieć to na uwadze i po prostu być przygotowanym na różne ewentualności. Jeżeli ktoś będzie Wam robił krzywdę, absolutnie to zgłaszajcie. Nie chowajcie się, nie uciekajcie. Na pewno dookoła będą ludzie, którzy Wam pomogą. Zgłaszajcie to organizatorom. Jeżeli coś fizycznego Wam się wydarzy, to też szybciutko możecie biec do medyków, którzy powinni być na każdej takiej imprezie i oni Wam pomogą, więc nie stresujcie się, na pewno dostaniecie wszelką potrzebną pomoc. I chciałabym też, żebyście uważali z energetykami. Ja wiem, że one są bardzo popularnym źródłem <laughs> czerpania energii w trakcie takich imprez, ale mimo wszystko są bardzo obciążające organizm i uważajcie, ile ich pijecie, nie przesadzajcie, ponieważ to się może naprawdę źle skończyć. Ja już też w swoim życiu widziałam parę takich sytuacji i naprawdę nie polecam. Więc troszeczkę zwolnijcie tempa, jeden energetyk dziennie starczy, resztę sobie dopijcie wodą. Ja jestem strasznie dziś chaotyczna, bardzo Was za to przepraszam, ale to w ogóle strasznie długo się zbierałam do nakręcenia tego filmu. Nie będę ukrywała, że trochę miałam taki ciężki czas, jeżeli chodzi o tworzenie nowych rzeczy. No i myślę, że jest to <laughs> pewnego rodzaju krok dla mnie w przód, że ten film w ogóle realizuję, jest zrobiony i może będziecie mogli na nim skorzystać. Także oby do przodu, oby do przodu. Filmów będzie więcej, obiecuję, bo myślę, że jak już się przełamałam, to będzie mi łatwiej i szybciej po prostu te filmy nagrywać. Także trzymajcie kciuki, piszcie, czy ten luźniejszy format Wam się podoba. No i oczywiście, jeżeli macie jakieś jeszcze pytania związane z wyjazdem na konwenty, to piszcie w komentarzach i na pewno ja albo inni konwentowicze Wam chętnie odpowiedzą. A co do konwentów, to słuchajcie, widzimy się na Magnificonie i na Pyrkonie, gdzie Będę miała razem z Dorianem stoisko, będziecie tam mogli się z nami spotkać, będziecie mogli też znaleźć nasze printy i różnego rodzaju inne gadżety, które właśnie teraz będziemy dla Was przygotowywać. Więc mam nadzieję, że się tam spotkamy. Oprócz tego jeszcze będą jakieś panele i różnego rodzaju inne atrakcje. Także śledźcie nasze socjale i do zobaczenia. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że się przydał. Teraz w drogę na konwent!